Cześć! Dla tych, którzy mnie nie znają, pozwólcie, że się przedstawię. Aneta Szostak-Sulewska. Prowadzę ogólnopolską telewizję dla nauczycieli w awansie Awans T V. Możesz mnie oglądać na kanale YouTube Aneta Szostak. Zasubskrybuj ten kanał. Możesz również obejrzeć moje filmy na fanpage'u Kapelusz z Kwiatami, facebookowym fanpage'u. Też bardzo serdecznie zapraszam. Możesz również wskoczyć na moją, wskoczyć na moją stronę internetową aneta szostak kropka p l. Liczne artykuły, liczne darmowe materiały do pobrania. Serdecznie zapraszam. Z wykształcenia jestem pedagogiem specjalnym. Przez piętnaście lat pełniłam funkcję dyrektora placówki szkolnictwa specjalnego, co pozwala mi dzisiaj jeszcze lepiej, w jeszcze lepszy sposób przygotowywać materiały szkoleniowe i różne pomoce dla Was. W ramach firmy szkoleniowej, którą prowadzę, Kapelusz z Kwiatami, usługi edukacyjne, szkolenia. Jakby z racji tego, co robiłam w swoim zawodowym życiu, znam Wasze bolączki, znam Wasze potrzeby i naprawdę dobrze przygotowuję te materiały, o czym świadczy duża liczba odbiorców naszych szkoleń, o czym świadczą również nasze spotkania z Wami na żywo, ponieważ prowadzę również szkolenia stacjonarne i bardzo serdecznie zapraszam Cię do współpracy ze mną. W materiałach szkoleniowych, które dla Was przygotowuję, bardzo dużo czasu, bardzo dużo tej swojej energii poświęcam tematom związanym z awansem zawodowym. Jest to taki temat, który budzi wiele wątpliwości, który budzi wiele pytań i tutaj jakby bardzo duża ta część moich działań, mojej energii idzie właśnie w tym kierunku i stąd też ten pomysł na nasze spotkania w ramach tej ogólnopolskiej telewizji Awans T V. A również tematy dotyczące pracy z dzieckiem o specjalnych potrzebach edukacyjnych są mi bardzo, bardzo bliskie z racji tego mojego wykształcenia. I teraz tak, dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem szczególnym, ponieważ rozpoczyna cykl spotkań, cykl naszych krótkich filmików, w których będę wyjaśniała Ci poszczególne tematy i rozwiewała pewne wątpliwości dotyczące przede wszystkim na początek awansu zawodowego. Dzisiaj terminy w awansie. Dzisiaj ustalimy sobie, jakie są terminy, jakich terminów należy pilnować, co jest takiego ważnego w tych terminach, tak abyście mogli być pewni, czuć się pewnie, że ten Wasz awans przebiega w sposób prawidłowy. Tak więc dzisiaj terminy w awansie. I teraz tak, jeżeli chodzi o złożenie wniosku i o rozpoczęcie tego stażu, to staż rozpoczyna się z początkiem roku szkolnego, nie później niż w ciągu czternastu dni od jego rozpoczęcia.
Jeśli chodzi o złożenie planu rozwoju zawodowego, to nauczyciel stażysta rozpoczyna swój staż niejako z automatu i ma dwadzieścia dni na to, aby złożyć swój plan rozwoju zawodowego. Natomiast nauczyciel kontraktowy i mianowany rozpoczyna swój staż z początkiem roku szkolnego. Musi złożyć wniosek i musi do tego wniosku dołączyć swój plan. I ma na to nie więcej niż czternaście dni od rozpoczęcia roku szkolnego. Czyli początek roku szkolnego nie więcej niż czternaście dni. Stażysta początek roku szkolnego z automatu, bez wniosku i ciągu, w ciągu dwudziestu dni musisz złożyć propozycję swojego planu, swój plan rozwoju zawodowego, tak? I teraz jeśli chodzi o zatwierdzenie tego planu, dyrektor ma trzydzieści dni na to od rozpoczęcia zajęć, aby ten Twój plan rozwoju zawodowego zatwierdzić, bądź też zwrócić Ci do poprawy. Jeżeli dyrektor stwierdzi, że plan musi być poprawiony, to wyznacza Ci termin i ten termin nie może być krótszy niż trzy dni robocze. Czyli masz nie mniej niż trzy dni na to, żeby nanieść poprawki. Po złożeniu poprawionego planu dyrektor znowu ma siedem dni na to, aby ten Twój plan zatwierdzić. I teraz kolejna bardzo ważna rzecz dotycząca stażysty i kontraktowego. Stażysta i nauczyciel kontraktowy mają nad sobą takiego opiekuna, opiekuna stażu, którego wyznacza Wam dyrektor i powinien zrobić to niezwłocznie. Tutaj nie ma jakiegoś terminu mówiącego o tym, ale niezwłocznie po rozpoczęciu stażu dyrektor wskazuje Ci tego opiekuna. Możesz również wprowadzić zmiany do swojego planu. Jeżeli taką, taką decyzję podjął Twój dyrektor i wskazuje Ci taką oto sytuację, aby wprowadzić zmiany do Twojego planu, bo na przykład zmienił się przedział Twoich czynności, to masz na to czas nie krótszy niż pięć dni. Pamiętaj o tym. I teraz, po zakończeniu Twojego stażu pojawia się kolejny termin. Jest to siedem dni od zakończenia stażu na to, aby przedłożyć Twoje sprawozdanie. Sprawozdanie z realizacji planu rozwoju zawodowego. Masz na to siedem dni. Również Twój opiekun stażu przedkłada dokument i też ma na to siedem dni i jest to projekt oceny dorobku zawodowego. Od pierwszego września obowiązuje nas ocena dorobku zawodowego i Twój opiekun stażu składa taki właśnie projekt oceny dorobku zawodowego i też ma na to siedem dni od Twojego zakończenia stażu. Czyli podsumowując, Ty masz siedem dni na złożenie sprawozdania, Twój opiekun ma siedem dni na złożenie projektu oceny dorobku zawodowego.
I w momencie, kiedy Ty złożysz swoje sprawozdanie, dyrektor ma dwadzieścia jeden dni na dokonanie oceny dorobku zawodowego za okres stażu. Czyli tu pojawiają się kolejne terminy. siedem dni, Ty masz do siedmiu dni na złożenie sprawozdania, opiekun do siedmiu dni na złożenie projektu oceny dorobku i dyrektor dwadzieścia jeden dni na, e, przygotowanie, e, oceny dorobku zawodowego za okres stażu. I w tym momencie pojawiają się znowu istotne terminy. W momencie, kiedy otrzymasz ocenę dorobku zawodowego, masz, e, kolejne dwa terminy. Jeżeli otrzymasz ocenę dorobku zawodowego i do trzydziestego czerwca złożysz, e, wniosek, to do trzydziestego pierwszego sierpnia powinno się odbyć Twoje postępowanie egzaminacyjne bądź kwalifikacyjne. Jeżeli zaś złożysz swój wniosek do trzydziestego pierwszego października, to decyzja, e, i Twoje postępowanie powinno się odbyć w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia. I tutaj należy pamiętać o tym, że nauczyciel stażysta i nauczyciel kontraktowy mogą ten wniosek złożyć tylko w tym roku, w którym otrzymali pozytywną ocenę dorobku zawodowego. Natomiast nauczyciel przyszły dyplomowany może, e, złożyć taki wniosek w przeciągu trzech lat. Jeżeli chodzi o powiadomienie Ciebie, e, nauczycielu, o terminie i miejscu posiedzenia komisji kwalifikacyjnej czy egzaminacyjnej, to tutaj pojawia się znowu kolejny termin i jest to siedem dni. Na siedem dni przed posiedzeniem komisji powinieneś zostać, y, o miejscu i o terminie powiadomiony, tak? Czyli podsumowując ten kolejny, y, kolejny, mm, kolejne terminy, jeszcze raz, jeżeli Twój dyrektor wystawił Ci pozytywną ocenę dorobku zawodowego, to nauczyciel stażysta i nauczyciel kontraktowy może złożyć wniosek w tym roku, w którym otrzymał tą pozytywną ocenę dorobku zawodowego. I tu mamy dwa terminy. Do końca czerwca i wtedy decyzja i, e, spotkanie z komisją do trzydziestego pierwszego sierpnia powinno się odbyć i od pierwszego września do celów praco-, płacowych jesteś traktowany jako nauczyciel już z tym wyższym stopniem.
Bądź też do końca października i wtedy decyzja i spotkanie do końca grudnia i od pierwszego stycznia do celów płacowych jesteś też traktowany jako nauczyciel wyższego już stopnia. Pamiętajmy tylko o tym, że stażysta i kontraktowy tylko w tym roku, w którym otrzymaliśmy pozytywną ocenę dorobku, natomiast nauczyciel mianowany, który chce być dyplomowanym, w ciągu trzech lat od dnia otrzymania tej pozytywnej oceny dorobku zawodowego. I to są te najważniejsze terminy dotyczące awansu zawodowego. Tak więc życzę Ci samych przyjemności, jeśli chodzi o realizację Twojego awansu zawodowego. Zapraszam na naszą stronę sklep aneta szostak kropka p l. Tam znajdują się liczne materiały przygotowane dla Was, żeby troszeczkę wspomóc Was w tej ścieżce awansu zawodowego. Również liczne szkolenia stacjonarne, propozycje szkoleń stacjonarnych, bądź też szkolenia online. Serdecznie zapraszam, dziękuję za uwagę, pozdrawiam Cię serdecznie. aneta szostak kropka p l.